Drogi Ojcze Święty, nazywam się Javier, mam 25 lat, jestem nauczycielem i wolontariuszem Światowej Dni Młodzieży.
Querido Santo Padre, me llamo Javier, tengo 25 años, soy maestro y un voluntario de la JMJ de Madrid.
Chciałbym Ci podziękować w imieniu wszystkich, którzy pracowaliśmy.
Quería darle las gracias en nombre de todos los que hemos trabajado para que los jóvenes pudiéramos vivir esta maravillosa experiencia y fiesta de fe.
Tu nam się przerwała trochę transmisja, jak widzę,
Santidad, cuando convocó a todos los jóvenes del mundo a la siguiente edición de la Jornada Mundial de la Juventud aquí en Madrid, una gran ilusión y
ale za chwileczkę już.
Wielka nadzieja napełniła nas wszystkich.
esperanza nos llenó a todos. Quedaba por delante una gran tarea y mucho trabajo.
Było wielkie zadanie przed nami, dużo pracy, prawdziwe wyzwanie, ale oddaliśmy to wszystko opiece Ducha Świętego.
Todo un reto que pusimos en manos del Espíritu Santo.
Nasz kardynał, arcybiskup Madrytu, Rouco Varela.
Nuestro cardenal, arzobispo de Madrid, don Antonio María Rouco Varela, nos llamó a todos para que fuésemos voluntarios.
I w tej chwili młodzież powtarza nazwisko księdza kardynała. Mieliśmy jasny cel.
Teníamos un claro objetivo, que quienes viniesen aquí, nuestra ciudad, se sintiesen acogidos, queridos y descubriesen a Dios.
Ci, którzy przyjadą do nas, do naszego miasta, aby się czuli dobrze, przyjęci, kochani i aby odkryli Boga.
La respuesta a su llamada la ve aquí.
Odpowiedź można zobaczyć tutaj. Jest nas 22 tysiące.
Somos 22.500 voluntarios que pertenecemos
Należymy do parafii, szkół, stowarzyszeń i ruchów kościelnych.
a parroquias, colegios, asociaciones y movimientos de la Iglesia. Con esta oportunidad, los voluntarios podíamos ser testimonios de fe viva, siguiendo el ejemplo de Cristo.
Dzięki temu wolontariusze mogliśmy być świadkami żywej wiary, idąc za przykładem Chrystusa.
A los voluntarios de Madrid también se han unido voluntarios de España y de otras partes del mundo.
Do wolontariuszy z Madrytu przyłączyli się również wolontariusze z Hiszpanii. Ojcze Święty, dziękujemy za to, że nam zaufałeś, nam młodym.
Santo Padre, gracias por confiar en nosotros, los jóvenes.
Chcemy pracować i uczyć się.
Tenemos ganas de trabajar y aprender, y la Iglesia nos regala esta oportunidad.
I Kościół daje nam tę możliwość. Ojcze Święty, Twoje świadectwo oddania, jakie widzieliśmy podczas tej podróży, jest dla nas wielkim przykładem.
Santidad, su testimonio de entrega manifestado en este viaje apostólico a Madrid ha sido un ejemplo para toda la juventud.
Chcę Ci także podziękować.
También quiero agradecer a los responsables y coordinadores de vicarías, arciprestazgos, parroquias y colegios, que han realizado un esfuerzo inmenso por los jóvenes y muy especialmente gracias de todo corazón a nuestras familias.
Chcę podziękować również za wikariuszom, księżom, parafiom i szkołom, którzy dokonali ogromnego wysiłku na rzecz młodych, a szczególnie z całego serca dziękuję naszym rodzinom.
Hay otro grupo de voluntarios que ha sido indispensable para que todo esto fuera posible.
Jest inna jeszcze grupa wolontariuszy nieodzownych, którzy są również obecni.
Están también muy presentes.
To są wolontariusze tak zwani seniorzy, czyli osoby starsze.
Son los voluntarios senior que han entregado su vida por los jóvenes. Y cómo no,
Nie moglibyśmy zrobić tego wszystkiego bez pomocy Matki Bożej.
No podríamos haber logrado todo esto sin nuestra Madre en los cielos, la Virgen María. Ahora nos queda otra gran tarea, seguir creciendo como iglesia, como familia y como persona, para que arraigados y edificados en Cristo, firmes en la fe, seamos testigos de Jesucristo.
Teraz przed nami jeszcze inne wielkie zadanie. Czuć się jak Kościołem, rodziną i osobami. Zbudowani w Chrystusie i mocni w wierze. Świadkowie Jezusa Chrystusa. Jeszcze raz dziękujemy za to, że jesteś obok nas, że nam zaufałeś i że zawsze o nas pamiętasz w swoich modlitwach, Twoich modlitwach.
De nuevo, gracias, Santo Padre, por estar a nuestro lado, por confiar en nosotros y por tenernos siempre presente en sus oraciones.
Wracaj zawsze do tego domu, który zawsze ma drzwi otwarte przed Tobą i dla Ciebie.
Vuelva siempre que quiera a esta su casa de puertas abiertas. Gracias, gracias y gracias.
Dziękuję.